Cześć, witamy ponownie na podcaście Geekosfery. Nadal zajmujemy się Black Mirror, serialem, antologią science fiction i o tyle ciekawie dzisiaj się zapowiada, że wchodzimy w trzeci sezon, tak zwany Netflixowy, i zajmiemy się odcinkiem Na łeb na szyję. Ja jestem Łuki, ze mną jest Bartas.
Cześć.
No i tradycyjnie musimy sobie coś powiedzieć na temat fabuły tego odcinka.
No ale zanim powiemy o fabule, może powiemy, co tu się wydarzyło, że Netflix nagle się aktywował i przejął serial, bo historia wydaje mi się jest dość ciekawa.
Mhm.
Po odcinku świątecznym, jeżeli ktoś nas słucha regularnie, to po tym długim, twórcy Black Mirror zostali wezwani na dywanik i w zasadzie tam szefostwo tego Channel cztery powiedziało im, że no spoko, w sumie fajny serial, ale nie stać nas na to, to idźcie, szukajcie sponsorów. No to pojechali, gdzie mogli pojechać? Pojechali do Kalifornii, ale tam niespecjalnie jakoś się udało cokolwiek zdziałać. Wrócili i okazało się, że Channel cztery podpisał umowę na antologię Riddicka. Yy, Dicka, przepraszam, Riddicka. Już mi się myli z Vin Dieslem. Yy, o Dicku. No i tak trochę byli niezadowoleni ci twórcy, bo, no bo coraz bardziej jakby wizja kolejnych sezonów odchodziła, a w międzyczasie nastąpiła światowa dystrybucja i Netflix zaczął dystrybuować serial Czarne Lustro. I tam była taka historia, że w zasadzie w ciągu jednej nocy okazał się jednym z najlepszych, znaczy najbardziej popularnych produkcji, co zmieniło pozycję negocjacyjną twórców Czarnego Lustra, a i Netflix nagle stwierdził, to chodźcie do nas.
Klasyczne dolary w oczach kreskówkowe.
Dokładnie tak. I Netflix poszedł do twórców i powiedział, słuchajcie, to jak oni tam mają problem, chodźcie do nas. I tu była ciekawa sprawa, bo zagwarantowali im od razu dwa sezony, nawet jeśli nie mają pomysłu na to. Czyli jak to Netflix, jaki pomysł, po co pomysł, jedziecie.
No też z drugiej strony takie trochę zaufanie, no bo podobnie było ze Stranger Things. Yy, podobna historia, Przy, przyszli bracia Duffer. Macie tu kilka baniek, róbcie.
Znaczy to jeszcze były te początki, gdzie jeszcze jakieś pomysły rzeczywiście były, bo potem wjechał pan samochodzik i Wiedźminy
Także no to już wiadomo,
i się pomysły skończyły. I wtedy zaczęło się już szaleństwo. Ale w ten sposób właśnie znajdujemy się w tym miejscu, gdzie Netflix przejął jakby Czarne Lustro i zaczął sponsorować. Pojawiają się pieniądze, pojawia się więcej odcinków w sezonie i teraz pytanie, czy spada jakość, czy nie. Ale to się okaże.
się okaże.
Czyli wracamy do odcinka. Odcinek tytuł Łeb na szyję. Na łeb na szyję.
Na łeb, na szyję, nosedive po angielsku.
I mamy tutaj taki koncept świata, w którym jesteśmy rantingowani, czyli oceniani na bieżąco.
Czyli każdy z nas, ja na przykład tutaj siedzę koło Łukiego, Łuki mnie wkurzy, to ja mu dam jedną gwiazdkę i to mu się zapisze, że ma jedną średnią mniej.
Tak. No, social media wchodzą na twardo, że tak powiem, w życie i wszystko kręci się wokół tego ratingu. Dosłownie wszystko. Bo oprócz tego, że trzeba dla wszystkich być miłym, co wydaje się na pozór bardzo fajne i w ogóle, to wynajem mieszkania zależy od tego ratingu, a nawet służby porządkowe, że tak powiem, karzą cię cięciem ratingu.
Tak, no bo to jakby ustawia twój status społeczny, ten, ten rating.
Dokładnie.
Czyli nie jakby, w cudzysłowie, nie jak ktoś jest bogaty, jak ktoś jest wykształcony, i to stanowi o jego statusie, tylko ilość gwiazdek. I te najwyżsi piątki trzymają się razem i tak z lekką pogardą patrzą na tych niżej.
Tak.
No taki świat lekko przerażający, nie do końca fajny. I nasza główna bohaterka bardzo chce swój ten ranking podnieść.
Tak, Lacey jest taka cztery przecinek dwa, czyli taka klasa średnia, można by powiedzieć, no ale ma aspiracje na, na wyższy, wyższy rating, szczególnie kiedy znajduje bardzo fajne mieszkanko, ale jeżeli będzie cztery przecinek cztery, to będzie miała dwadzieścia procent upustu na czynsz.
Szaleństwo.
Szaleństwo i bardzo, bardzo jej się oczka zapaliły, bo chciałaby tam mieszkać, wiadomo, wtedy są lepsze zdjęcia na Insta, znowu więcej polubień, więc nawet zatrudnia jakiś specjalny zawód jest do podnoszenia ratingu twojego.
No ale to już też y, obecnie też mamy. No, są firmy, które na Facebooku ci są od P R-u, y, są tacy, co się reklamują, że podniosą y, twój y, na Facebooku, żebyś miał więcej polubień.
Taki yy, trener wizerunku, tak? No tak, ale to tam ma jakieś, jakoś sztucznymi metodami tam robią lajki, a tutaj był koleś, który doradzał weź bądź szczera, tam uśmiechaj się w lewo, trochę bardziej w prawo.
No tak, tak.
Do, no właśnie.
Uważaj na piątki, bo oni ci wyżsi wy, wy, wyczuwają, kiedy po prostu chcesz zdobyć yy, gwiazdki.
Także to był bardziej jak taki trener już, nie? Wizerunku. No u nas chyba też już jest to coś takiego w obecnych czasach.
No tak, no są specjaliści od P R-u, także.
Tylko tutaj znowu jest nastawione właśnie na to, żeby podbić ci twój, twoją ocenę. W to wszystko jest sprzężona też technologia, warto powiedzieć, bo masz jakby w soczewce w orku cały czas podgląd. Jak patrzysz na ludzi, no to masz, widzisz, że tutaj koło ciebie przyszła cztery przecinek sześć, a tutaj jest jakiś motłoch trzy przecinek jeden, więc nim się nie zajmujesz. Zajmujesz się tym cztery przecinek sześć i trzeba pochwalić, że ma ładnego pieska na przykład, no bo cię fajnie oceni, tak? A takim od trzy jeden to jeszcze jak go dobrze ocenisz, to dostaniesz od innych jedynki, bo się nie powinieneś z motłochem zadawać, więc tak to wygląda mniej więcej.
Czyli generalnie niefajna sytuacja.
No Lacey się akurat podoba. Mieszka z bratem, który ma na to wyrąbane. Jest jakimś tam graczem, sobie gra po prostu w gry, ma tam trzy przecinek osiem bodajże ratingu ma.
Żyje sobie jak, jak żyje, jest naturalny i ma kompletnie w nosie, co tam się dzieje. I próbuje tam trochę naprostować tam swoją siostrę, ale mu nie wychodzi.
No ale też jest tak, że on nie potrzebuje.
Tak.
Bo on jakby nie odczuwa tej potrzeby.
No jest tam, on po pierwsze nie odczuwa potrzeby, ma ten y, poziom punktacji jeszcze nie aż tak niski, ale nie musi być też sztuczny.
No bo, bo koledzy mu nagrywają, nawijają mu koledzy od gier.
Tak. Dokładnie. Ale też nie, nie musi być tym sztucznym, bo dla mnie, nie wiem, czy dla ciebie też była to strasznie cringe'owa y, scena w windzie. Jak Lacey pierwszy raz idzie do pracy, bo, bo w zasadzie cały odcinek jest fajnie zrobiony, że on jest zawsze z perspektywy tej Lacey. On jest, kamera jakby Lacey nie opuszcza. Prawie na, na ża- w żadnym momencie. I wchodzi do tej windy z jakąś pa- panią, która dostała awans i tam się po prostu po, poziom sztuczności tych uśmiechów w tej windzie mnie po prostu przerażał wręcz.
No ale tak to często jest w korporacjach. Trzeba się podlizać, trzeba się pokazać.
Jest oczywiście, że trzeba się podlizać, ale tutaj jest to tak, tak bardzo wyeksponowane i bo w korporacjach, wychodzisz z korporacji, już jest spoko, a tutaj masz to w zasadzie cały czas.
Tak, cały czas.
Tak? Pani podająca ci kawę może dać jedynkę, bo się źle na nią spojrzałeś po tym męczącym dniu, powiedzmy, tak? I te, te interakcje takie właśnie do, dostała, dostała w restauracji chyba coś niesmacznego, ale nawet nie zgłosiła tego, że jest niesmaczne, żeby nie było kontrreakcji na to, że ona zgłasza, że jest niesmaczne jedzenie, więc po prostu przełyka to, co dostała i tyle. Więc to też już do takich absurdów dochodzi, że nie możesz być w żaden sposób, na, w żadnym momencie szczery i nic powiedzieć, co by mogło kogośkolwiek urazić.
No i ta nasza bohaterka kontaktuje się, a w zasadzie to z nią się kontaktuje przyjaciółka z lat dzieciństwa, która jest piątką.
No cztery osiem.
No, czyli już tam prawie piątka, już obraca się w odpowiednim towarzystwie, ma brać ślub i zaprasza naszą przemiłą bohaterkę, żeby wygłosiła mowę, bo chciała też sobie podpiść tam ranking, bo tak, bo tam było jakoś potem wytłumaczone, że statystycznie jak ona ma trzy osiem, to to spowoduje, że więcej lajków, bo będzie budziła współczucie, jakoś tak pod koniec tam to tłumaczyli, po co ona ją w ogóle zapraszała.
Tak, tak, tak. Tak, no dru- główną druhną miała być, nie? Nawet. Tak, że no obopólna korzyść to była, nie że z dobroci serca tak naprawdę, tylko to miała być obopólna korzyść. Ona jej podbije y, ratingi tej Lacey, a ta jej koleżanka, która ma Naomi zresztą na imię, y, podbije sobie jeszcze wyżej niż cztery osiem, także już tam influencer na maksa po prostu.
I wtedy w tym odcinku wjeżdża kino drogi i nasza Lacey podróżuje z dużymi przygodami.
Tak. I to jest taki też trochę, nie wiem, jeżeli kojarzysz film taki znamienity z Michaelem Douglasem Upadek, to tu jest taka trochę, trochę taka droga, może nie taka,
Sześć teraz walnął porównanie.
może nie taka y, hardkorowa, ale też z każdą sceną Lacey ma rating coraz niższy.
Ma rating coraz niższy i coraz bardziej ma dosyć tego systemu świata, w którym przebywa.
Tak.
No i też spotyka odpowiednie osoby, które jakby też jakby nakierow- nakierowują ją na, na tą myśl, że ten rating nie jest aż tak czymś fajnym i, i, i aż tak potrzebnym.
Tak, i tu moim zdaniem, bo tu teraz rozumiem, że mówisz o kierowczyni ciężarówki, która z nią odbywa taką szczerą rozmowę i mówi, że w zasadzie to tam nie przejmuj się tym ratingiem, tam mów, ja mówię co, co chcę, mówię ludzi, nie mówię ludziom co chcą usłyszeć i tak mi się żyje lepiej.
Tak.
Aczkolwiek ja mam wrażenie właśnie, że tutaj wyszła, wszedł Netflix i amerykańskość. Bo o ile mówiliśmy w poprzednich odcinkach, zastanawialiśmy się, jaki jest morał, do czego dążą, to tu nam wyłożyli kawę na ławę, bądź sobą.
To prawda. Tylko pytanie, czy on i tak nie był, ten, ten morał nie był jasno wyłożony, a tu miało być, ta, ta postać miała jakby jasno powiedzieć tej Lacey, która miała klapki na oczach, że weź się ogarnij, bo wcześniej mieliśmy brata, który mówił to samo, tylko ona go w ogóle nie słuchała.
No tak, ale równie dobrze mogła wejść na to wesele i tam się mogli pokazać po prostu.
Tak, oczywiście.
Natomiast tu trzeba było tak jak
Ale no właśnie o to mi chodzi, że wydaje mi się, że pokazywali cały czas, no bo cały ten upadek był, zresztą ta scena, samolot, umówmy się, miała lecieć z samolotem, samolot się spóźnił, tam zrobiła scenę, to znaczy użyła małego przekleństwa i bardzo chciała, żeby polecieć innym samolotem, więc pani wezwała ochronę. Ochrona dała jej od razu mandat w wysokości jednego ratingu na dwadzieścia cztery godziny ma w dół, czyli od razu na prawie trójkę spadła. I podwójna kara, czyli wszystkie, wszystkie negatywy podwójnie się liczyły, więc równia pochyła.
negatywy. No tak, samochodu musiała starszy samochód wy-, wynająć, bo
Więc starszy samochód, kolejka, kolejki w ogóle były, musiała czekać w dłuższej kolejce, bo kolejki dla trzech i pół wzwyż nie było praktycznie w ogóle. Ona musiała czekać na ten samochód w dłuższej kolejce i tak dalej, i tak dalej. Ostatecznie nawet chyba na tą posiadłość, gdzie było wesele, nie mogła legalnie wejść, bo było od trzech i pół, bo, czy coś takiego.
znaczy, bo tam w ogóle Naomi jej powiedziała, że ma nie przyjeżdżać już. Bo zobaczyła, że jak ma, <laughs> ma ranking, to nie przyjeżdżaj, bo już, już nie pasujesz teraz do, yy, do klimatu.
No to już swoją drogą. Że jesteś trochę niepotrzebna, tak.
No i ja mam tutaj, ja lubię ten odcinek. On według mnie jest bardzo fajnie, zgrabnie napisany, ale mam wrażenie właśnie, że jest tak lekko patologicznie w porównaniu do poprzednich odcinków.
Rozumiem, co masz na myśli, ale ja, ja tak nie uważam. Dla, dla mnie jest okej i w ogóle wydaje mi się, że to jest jeden z najbardziej, po, poza tą kochaną świnią, o której wspominamy chyba w każdym odcinku na temat podcastu na temat.
To już taka tradycja się robi, nie? Będziemy zaczynać.
Także musimy te, to też, też specjalnie wplotłem w moją wypowiedź odcinek ze świnią, ale jest to jeden z najbardziej y, takich y, wi- wizytówkowych odcinków Black Mirror, mi się wydaje. Ten z tym ratingiem.
No pewnie miał być takim też nowym rozpoczęciem.
Tak, tak. I także on jest dosyć mocny.
A jest kolorowy.
Jest kolorowy, ale to też miało chyba tak zadziałać, że jest w tym, w tej takiej kolorowej bańce, jest wszystko ładnie, pięknie. Wszystko musiało być piękne, bo wszystko było oceniane, że jest piękne, nie?
No tak, ale w porównaniu do poprzednich części to tonacji, no to tutaj mamy też zmianę.
Mhm. Tak, to prawda, to prawda.
Bo wszystkie odcinki Czy ze świnią, czy cała twoja historia, czy piętnaście milionów, no wszystkie, czy Biały Niedźwiedź, wszystkie były w takiej tonacji szarej. To tak było tak ubogo było na te kolory.
Tak, mro- mrocznie, nie? Tak.
Też trochę pewnie to wymagało budżet, że nie mogliśmy sobie zaszaleć za bardzo.
Tak mogło być.
Ale tutaj przeskok jest dość spory, bo nagle jest właśnie tak,
Znaczy czuć zmianę, nie? Czuć zmianę, bo też no nie słyszymy brytyjskiego akcentu w ogóle.
no jest inaczej.
Nie ma tak. żadnego aktora brytyjskiego w tym odcinku. Wprawdzie Alice Eve, czyli Naomi, jest Australijką, ale po pierwsze ma amerykański akcent, a po drugie jest Australijką, więc się nie liczy.
Czyli generalnie podobał Ci się odcinek.
Tak, ja bardzo lubię ten odcinek.
Bo ja go lubię, ale jak sobie teraz coś przypominałem, to zwróciłem uwagę, że jak mocna zmiana nastąpiła z tych odcinków brytyjskich. Gdzie właśnie mieliśmy tak, no kurczę, bardziej to ponuro, bardziej serio, bardziej, a tutaj jednak jest tak, trochę tak, no wiem, ja wiem, no ja rozumiem.
Znaczy
Ja miało być kolorowo, że bańka, rozumiem.
kolor, kolorowa, kolorowa, ale no, moim zdaniem poważnie jest, bo to społeczeństwo mamy bardzo fajnie pokazane, jak ono jest bardzo już na tym ratingu osadzone. I to jest takie porażające, tym bardziej, że no nie jest to coś, co nie istnieje w dzisiejszych czasach, bo, ja, bo, bo dobrze wiemy, że w Chinach już takie rzeczy się dzieją, że jeżeli nie jesteś dla władzy komunistycznej odpowiednim obywatelem, no to kredytu na przykład na mieszkanie nie dostaniesz, bo ten rating tam każdy obywatel w Chinach ma.
No właśnie, cała ta technologia to jest chyba to, co najbardziej miało nas przerażać. Ten właśnie, ten taki sygnał, co typowo Black Mirrorowy, który pokazuje, tu trzeba gdzieś zwrócić uwagę. Tym bardziej, że u nas, no nie na taką skalę, ale też są akcje w stylu wrzucasz zdjęcie na Facebooka i a, bo ten mi nie polubił, a ten polajkował.
No bo takie są socjale, tak. To jest to, bo to yy, po pierwsze to jest to znowu moim zdaniem taka ludzka natura oceniania wszystkiego, co widzimy. Człowiek ma to
Oceniania to jedno, ale też pragnienia oceniania, bo to czasami jest tak, że wrzucamy, znaczy nie mówię, że my, ale ludzie wrzucają i dlaczego mi nie ocenił?
tak.
Ja wrzuciłem i nie ma lajka.
Czyli też chęć docenienia, nie?
No właśnie.
Żeby to, co zrobiłem, żeby ktoś mnie zobaczył, że to zrobiłem, że no jest to coś fajnego, nie? Także
Ja bym chciał zobaczyć szerzej ten świat. Jak on wygląda dalej, jak na przykład są wybory. Ja bym chciał zobaczyć, czyli co, że na przykład y, ktoś kandyduje na prezydenta i tylko piątki mogą, czy wszyscy głosują.
podejrzewam, że głosować pewnie wszyscy mogą. Pytanie, czy jest głos z wagą jakąś. Jeżeli masz powyżej czwórki, to masz jakby podwójny głos, a kandydować możesz dopiero od cztery osiem, no ciężko mi powiedzieć.
No i... No właśnie, to, tak, to mnie zaciekawiło, takie bardziej podejście, jakby ten świat miał funkcjonować szerzej, no bo tu widzimy, że w kwestii gospodarki, że te kredyty, pracy, dajemy te rankingi, no ale no idźmy dalej.
Mhm, mhm.
No jak to ma dalej działać, jak to ma funkcjonować? No bo znowu wrócę do tego, co twierdzą, twierdzą twórcy, że to jest jedno uniwersum. No i znowu mamy zabawę.
No i tutaj to już się w ogóle nic nie klei, nie?
No już kompletnie odjeżdżamy, bo tu już mamy ten świat osadzony, tak jak mówisz.
Moim zdaniem.
To już to nie jest, że coś wprowadza-, jest wprowadzane, to już wszyscy w tym funkcjonują i jakby się niejako z tym godzą.
No. No można ewentualnie przyjąć, że to są Stany Zjednoczone. Wcześniej mieliśmy Wielką Brytanię i powiedzmy, nie wiem, ten system jest tylko w Stanach. Waldo akurat do Stanów nie dotarł. No nie wiem, możemy sobie tak jakoś to tłumaczyć. No.
No, jakieś, jakieś rozwiązanie by to było.
Tak, za oceanem jest inaczej. Za oceanem jest inaczej i tak jakoś to można przylepić.
Warto zauważyć, że w ogóle ten motyw rankingów to ostatnio dość często się przewija, bo mieliśmy w serii, Searchu to chyba serial Community w jednym odcinku, gdzie w Greendale mieli do przetestowania aplikację i też stworzyło się takie społeczeństwo kastowe.
I to, to było dużo wcześniej niż, dwa trzy lata wcześniej niż Black Mirror chyba, więc...
Możliwe, możliwe, więc ten pomysł jakby już się tam gdzieś przejawiał. No i potem mieliśmy też w Orwillu.
Orville, tak, świeżo, świeżo po, po, po Black Mirrorze w Orville'u też był taki odcinek. W zasadzie cała planeta też opierała się o ten rating, mieli takie plakietki, gdzie wszyscy mu widzieli od razu, kto w jakim, jak jest oceniony.
Tak. Generalnie wizja świata przerażająca.
Jak najbardziej.
To już w ogóle, <laughs> to już w ogóle, jakbyśmy mieli sztucznie się uśmiechać do każdego i oceniać i tylko liczyć na dobrą ocenę, no ciężka sprawa. Aktorsko jak? Podobało się?
Aktorsko, no, główna, główna bohaterka moim zdaniem super. Bryce Dallas Howard, znana też z bycia córką reżysera, trochę nepotyzm tam wjechał, ale moim zdaniem aktorsko się broni w każdej produkcji, bo najlepiej chyba ją będziemy znać z Jurassic World, tych nowych parków jurajskich.
Bycia córką reżysera? Tak. Tak. To jest ta, co biega, uciekała w obcasach przed dinozaurem.
Ta, co biegała w obca, ta ruda w obcasach, tak?
Na w obcasach, co... Gdzie ona tam jeszcze uciekała? W osadzie uciekała.
Na, w osadzie była Szlema Szlmana.
M- mistrzu, mistrzu twistów.
No,
Szalamanie i gdzie tam? W Terminatorze była w Ocaleniu.
Szleman jest... Tak. W, Rocket, Rocket, w Rocketmanie, o Eltonie Johnie.
Gdzieś tam jeszcze grała, coś tam... Gdzieś tam zagrała jeszcze, nie?
Nie, no to raczej znana postać.
I też fajnie zagrała w tym odcinku, mi się podobało. To tak, no tak...
No ona dźwigała ten odcinek, musiała dźwigać, no bo...
No ale dała radę.
No zrobiła syf na tym weselu, po, pogroziła nożem wszystkim, przyjechała policja, aresztowali ją i tam jest taka scena, gdzie
Tak. Aresztowali ją.
Jakby zaczyna się bluzgać z jakimś... Walka na bluzgi z jakimś kolesiem z, przeciw, z przeciwnej celi.
Tak.
I powiem ci szczerze, że ja kompletnie nie rozumiem, znaczy może kompletnie nie. Nie mam koncepcji do końca, o co tu chodziło. Bo ja mam, mam pewien pomysł, ale mi to nie, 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 się nie klei.
Znaczy, z jednej strony podejrzewam, że ponieważ robili to Amerykanie, to stwierdzili, że trzeba by trochę poprzeklinać. I zróbmy ostro na koniec. Bez sensu.
Przeklinanie było cały czas Black Mirror, także tutaj chyba nie to.
Ale gdzieś tam może, ale w tym odcinku na przykład nie było i może czy chcieli ten,
A było do, za to, za to pani, pani na lotnisku ją poszczuła ochroną.
ale to było jedno, nie, więc może tutaj jakby, że się uwalnia jakby, czy coś takiego, natomiast no była to scena dziwna.
To, to właśnie uwolnienie to też mi przychodzi do głowy, jedyne, ale ono do końca mi tutaj nie pasuje.
No bo tu widzisz, jest druga strona medalu, bo ja sztucz, bycie sztucznym miły, sztucznie miłym dla kogoś nie jest fajne, ale też nie można przeklinać w drugą stronę, że zaczniemy się zaraz wyzywać i obrażać, bo możemy.
Ale oni mnie, nie wiem, czy ty też tak to odebrałeś, jakby czerpali przyjemność z tych bluzgów na siebie. To było takie dla nich katarzis.
Tak, tak jakby wreszcie mogę. <laughs>
Wreszcie mogę i cały ten zbierałem przez ileś miesięcy, lat ten, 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 ten gniew, to, to takie niemożność powiedzenia czegoś złego na, na, na jakiś temat, więc teraz sobie ulżę.
No tak.
To jedyne, co mi przychodzi do głowy, aczkolwiek no kończy się to tak.
No mówię, nie, no ta końcówka, no nie, no to, to jest właśnie, no niepotrzebne mi się wydaje.
Nie wiem, czy jest potrzebne to zakończenie.
Mogli to zawiesić, po prostu ją zamknąć
Jest zamk- zamknąć, koniec.
i byłoby po sprawie i znowu niepotrzebnie jeszcze przyciągnięcie i dopowiedzenie czegoś. Warto też powiedzieć o scenarzystach, bo to są, to są znane postacie tutaj.
Tak, to jest, to jest ciekawa rzecz z scenarzystami, bo tutaj Charlie Brooker oczywiście, jak to Charlie Brooker, czyli no papież <laughs> czarnego lustra, dał pomysł tylko na odcinek, natomiast niejaka Rashida Jones i Michael Schur byli scenarzy- scenarzystami tego odcinka. I teraz nam mówią coś te nazwiska oczywiście.
Ja jestem ciekaw, czy naszym słuchaczom mówią.
No właśnie, to jest pytanie. Ale jak ktoś nas trochę zna, szczególnie tego pierwszy odcinek nasz yy, o nas słuchał, to taki mały, drobny serial jak The Office już powinien coś mówić.
Tak, bo y, Rashida Jones występowała w serialu Office i w Parks Recreations
Michael Schur pisał i był showrunnerem Parks and Recreations
i pisał scenariusz do The Office i tam występował.
i tam występował w bardzo ciekawej roli.
I teraz, i teraz pytanie do was, słuchacze, kogo tam zagrał? Ale nie sprawdzamy w internecie, tylko strzelamy.
Tak jest.
A zobaczymy, czy ktoś będzie wiedział. Zaczynamy, cwaniaki. Co tam jeszcze chciałeś powiedzieć na temat?
W każdym razie no Michael Schur jeszcze bawił się w takie tytuły jak Dobre Miejsce i Brooklyn Nine-Nine.
Czyli generalnie seriale komediowe.
Solidne seriale komediowe.
Solidne, aczkolwiek dobre miejsce, tak pod względem śmiechu to gdzieś tak się plasują mniej niżej.
Niżej, ale ja bardzo dobre miejsce sobie cenię też.
Znaczy serial fajny, ale w kontekście...
My, my jedynie, chyba znowu będziemy musieli o tym porozmawiać w jakimś odcinku, ale dobre miejsce dla mnie trochę zabiła konwencja, że musiałem pamiętać wszystko cały czas, ogarniać, co się dzieje za bardzo.
Tak, to prawda i pomysł był świetny, ale mało komediowy.
I tu mnie to zabiło, ale sam pomysł bardzo mi się podobał.
Gdzieś tam, gdzieś tam tych komedii zabrakło.
Być, być może. Być może.
Ale do brzegu, bo nas słuchacze znowu będą wyzywać.
Tak, do brzegu.
Co jeszcze o tym odcinku? Czyli odcinek co? Mówi nam o ym, świecie, w którym są rankingi, tak?
No tak. Co, druga aktorka, Naomi, czyli ta pani weselna, też powinieneś kojarzyć.
Tak. No powinienem, nawet kojarzę, nawet nie poznałem w ubraniu.
Alice Eve, no właśnie. Tak, to, to niestety przykra, przykra sprawa, bo była właśnie panią od świecenia bielizną w Star Treku Into the Darkness, czyli tym skanem od Abramsa. I w zasadzie tyle możemy powiedzieć o jej karierze.
Tak. Ym,
Wprawdzie grała jeszcze w jakichś
no gdzieś grała, natomiast no szału nie było.
produkcjach, ale ra- raczej, raczej nic, tak.
No i teraz powiedz mi, jak oceniasz to amerykańskie wejście Netflixa?
Jeszcze, przed, jeszcze nie będę oceniał, jeszcze mam coś z mojej półki.
Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie. A
Wyobraź sobie, że jest planszówka Czarne Lustro Nosedive, czyli właśnie na temat tego odcinka.
żartujesz?
Poważnie.
Nie.
Jest po polsku wydana, możecie sobie to kupić, aczkolwiek chyba nie polecam. Ja sam nie grałem, nie wyglądało to ciekawie i na B G G, czyli takim portalu, takim filmwebie, tylko że planszówkowym ma rating cztery jeden na dziesięć.
No to no to cztery jeden to dobrze według serialu.
Na dziesięć.
Ale według serialu dobrze.
Na pięć, także niestety nie...
No to słuchaj, to trzeba...
Ale można sobie kupić, chyba osiemdziesiąt zeta to kosztuje.
Nie ma innego wyjścia, jak musimy skombinować i nakręcić filmik, jak gramy.
Dajcie mi potem znać, czy warto było. Kusisz.
No raczej.
Jest to jakiś pomysł?
Raczej. Tutaj nakręcimy, jak gramy, jak wyzywamy.
Tak, i to jeszcze chciałem powiedzieć, bo to jest ciekawostka, którą nie, nie mogłem się powstrzymać, żeby nie powiedzieć.
No, to jest taka duża ciekawostka. Zaskoczyłeś mnie teraz e, tą opcją.
Tak myślałem.
No dobra, no czyli jeszcze raz. Wejście Amerykanów w czarne lustro.
Tak, chyba udane.
No, no nie wiem, no. <laughs>
Okej. Dla, dla mnie udane na pewno.
Znaczy ja lubię ten odcinek, ale czegoś mi tu już zaczyna brakować.
A od strony takiego czysto czarnolustrowego, no to co? Natura ludzka oceniania, taka obsesja oceniania i obsesja bycia dobrze ocenianym, przez co rodzi straszną sztuczność wokół nas.
No tak, ale zauważ, że tylko widzisz, mnie boli to, że tutaj jest taka ze skrajności w skrajność.
Społeczeństwo osadzone na tym,
Bo albo udają miłych, albo się wyzywają w więzieniu.
ale to było tylko tutaj z tej bohaterką, ale zauważ, że ta kierownica y, tirów była, i była, ale była miła.
No miała jeden coś tam, bo no dla niej akurat tak.
No ale można być, nie, nie, musi, nie musiałeś w skrajność wchodzić, nie?
Nie? No ale sama powiedziała, że mówi to, to co myśli zawsze.
O to mi chodzi. Tak, no.
No ale to nie do końca jest dobre.
Oczywiście, że to nie jest do końca dobre, dlatego ma ten rating jeden z hakiem, no.
Nie? Bo teoretycznie powinno być tak, że w takim rankingu, w cudzysłowie, normalne osoby, które nie silą się na uprzejmość, ani nie nie, nie odczuwają potrzeby, żeby kogoś wyzywać, to powinno być tak gdzieś koło trzech.
No i ten brat miał tam trzy siedem, jeszcze trochę podbity, bo y, przez kolegów. Także też jakoś funkcjonował i też jakoś się super nie przejmował tymi ocenami, nie?
No tak, tak, tak. No okej, czyli co? Ten odcinek kończymy. Zapraszamy na następny, w którym będzie już tak bardziej wirtualnie. Zapraszamy na nasze socjale. Zapraszamy do możliwości postawienia nam kawy i do usłyszenia za tydzień. Czy coś jeszcze chcesz dodać?
Nie, bo mogę dodać tylko trzymajcie się.
No to cześć.